Hello, hello, hello. Dzień dobry, dzień dobry. Chciałbym dzisiaj powiedzieć Wam, jak trzymać pałki perkusyjne. Temat jest dosyć prosty, aczkolwiek bardzo istotny, bardzo kluczowy, bardzo ważny dla techniki gry na bębnach, dla rozwoju i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, trzymanie pałek powinno wyglądać w ten sposób. Po pierwsze, że mamy bardzo duży luz. I ja to zawsze podkreślam każdemu swojemu uczniowi, że trzymając pałki musimy zwrócić uwagę właśnie na luz, na to, żeby nie czuć żadnego spięcia, żeby gra wychodziła z nadgarstków i żebyśmy my nie mieli jakichkolwiek właśnie spięć, żeby czasami jest tak, że uczniowie tak trzymają pałki, że już same ich trzymanie wywołuje spięcie w mięśniach. Więc obejmuję pałkę w ten sposób, że znajduję sobie punkt, w którym pałka jest wyważona, tak żeby się najlepiej odbijać. I jak ten punkt mam, to na pierwszym zgięciu opieram pałkę, kciuk tworzy linię prostą z pałeczką, a reszta palców ją tylko przytrzymuje. I staramy się zrobić to tak, żeby pałeczka w reszcie palców też leżała tylko i wyłącznie na zgięciu palca wskazującego. I teraz zobaczmy, co tutaj się dzieje. Proszę bardzo, mamy powierzchnię, która nawet nam nie odbija, ale mogę grać z nadgarstków. Nie palcami. Ja w ogóle nie używam palców, to są same nadgarstki cały czas i jakby każde uderzenie, które ja wykonuję, to są nadgarstki, więc ta technika nadgarstkowa, warto ją rozwijać, warto ją ćwiczyć, żeby dwójki, jedynki być w stanie grać. Ale bardzo ważna rzecz. Pałki to jest tylko rekwizyt, przedłużenie rąk. Jeżeli umiecie pałkami dwójki zagrać tak, super. Ale bez pałek rękami też powinniście to zrobić. Pałki to jest tylko jakiś tam element, przedłużenie, dobra? Więc każda technika, wszystko co potraficie zagrać na bębnach, pałkami powinniście też umieć zagrać po prostu rękami, dłońmi. I też kolejna rzecz. Moja rada, jeżeli upatrzycie sobie jakiś model pałek, który wam leży najbardziej, to okej. Ja też tak mam, że mam model pałek, którym kocham grać, który bardzo lubię, który mi leży w dłoni, ale słuchajcie, Każdymi pałkami jestem w stanie zagrać, ok? Wiadomo, że jednymi będzie mi bardziej wygodnie, drugimi mniej, tymi, które mam tutaj najbardziej wygodnie, ale każdymi pałkami potrafię coś zagrać, wszystko właściwie, tak? Czyli jeżeli ja chcę poćwiczyć sobie odbicie i dostanę inną pałkę, na przykład krótszą, to ja i tak będę w stanie zagrać to samo, cieńszą, krótszą, grubszą, dłuższą, tak? Słuchajcie, ja jak zaczynałem grać, to wziąłem w ogóle jakieś przypadkowe pałki, które no niby mi leżały w dłoni, bo mi się tam podobały, ale wiecie, to nie były model dla mnie idealny. A mimo to, słuchajcie, grałem nimi i bardzo dobrze było przez 2 lata, bo używałem jednego kompletu 2 lata. Więc pałki to jest tylko rekwizyt, którym się nie trzeba przejmować, który ten. I osobiście uważam, że da się zagrać różnymi pałkami, nie trzeba sobie tak się zamykać. Ja co prawda gram jednym modelem, ale to dlatego, że ja te pałki zawsze mam pod ręką, ja mam do nich wygodny dostęp do tych pałek. Kolejna rzecz i ostatnia już, to jest kiedy zmieniać pałki, jaki stopień zużycia tych pałek jest. Słuchajcie, no ja właściwie gram pałkami bardzo długo jednymi. Bo ja dochodzę już do takiego momentu, że albo główka jest już po prostu na granicy odpadnięcia, albo że ona tutaj już jest tak obita od tych rimshotów, że nie wytrzymuje, albo od blach, ale tak to raczej gram pałkami, nawet jak są dosyć mocno zużyte. Nie mam takiej sytuacji, żebym jakoś bardzo tam zmieniał pałki często ze względu na ten stopień zużycia. To jest no, raczej bez sensu. Taki to luźny vlog. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.